Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Tutaj na pierwszym planie mamy kolegę Tomasza Pateraka. Kolega Tomasz Paterak będzie w dniu dzisiejszym prezentował gołębie. Może nie tyle co gołębie, a będzie opowiadał o pochodzeniu gołębi, które będzie wystawiał na aukcję w imieniu kolegi Manfreda Buli. Kolega Manfred jest teraz nieobecny.
I Michała Latacza.
I Michała Latacza, to jest spółki. Oni tam obok siebie po sąsiedzku mieszkają, także będzie to mu łatwiej, tym bardziej, że kolega Tomasz te gołębie zna. Ja tylko przypomnę, za co też jeszcze mu bardzo dziękuję, bo Tomasz nam przekazał między innymi gołębia na rzecz budowy Muzeum Sportu Gołębiarskiego i Gołębi Pocztowych. Przekazał gołębia właśnie pochodzącego z kartona, właśnie tak, z twoim wspólnikiem, oczywiście z Tomaszem Petryszynem.
Razem z moim, razem z moim wspólnikiem.
Oni nam, nam przekazali tego gołębia, a były to właśnie gołąb pochodzący z gołębi kartona słynnego od spółki Bula Latacz.
Tak. Tak.
Proszę bardzo, ja Tomkowi oddaję głos, bo Tomek teraz ma przed oczami te rodowody. Zobaczmy, one są solidnie tak przygotowane, a więcej o pochodzeniu tych gołębi, jakie to są gołębie, powie nam kolega Tomasz. Proszę bardzo.
Serdecznie witam wszystkich. Ja w imieniu moich kolegów, oni akurat nie mogą się tym zajmować, są za granicą. Zawsze pomagam wystawiać im gołębie, czy teraz ostatnio od Hansa Hirna, czy teraz właśnie Bula, Bula Lata. I mam tutaj takie gołębie przygotowane zdjęcia, także oni do dwóch dni będą wystawione na aukcji i, i są tutaj gołębie takie z ich linii. Jest córka najlep- najlepszej samicy Polski z dwunastego roku siedemset osiemdziesiąt jeden, czwarta, czwarta samica na olimpiadzie w kategorii A. Jest, je, syn jest jej jeden, to już będą dwa
Tylko jeszcze powiedzmy tak, bo to są gołębie z dwa tysiące dwudziestego roku, tak?
z dwudziestego roku, tak.
To są, czy one są w jakimś stanie, czy one są takie, że od razu mogą iść w pary?
Do, do parzenia wszystko ba, bardzo dobrze utrzymane.
O to chodzi właśnie. Także jeszcze jak ktoś nie ma sparowane, to sobie może zawykonywać.
I tu, tutaj są gołębie z linii Besta. Best to wiadomo, to jest czwarty i piąty sa, samie gołąb polski w kategorii B. Dwa lata.
I jeszcze powiedzmy, bo spółka hodowlana Bula Latacz może się pochwalić gołębiem, który w kategorii A na olimpiadzie Polskę reprezentował właśnie, dlatego tutaj właśnie też będą, no, no, no.
No to właśnie, no to właśnie oni, właśnie oni tutaj wspomniałem, z tej, z tej samicy są, jest właśnie córka i syn.
To się rzadko zdarza, bo w kategorii A w Pols- te po, polskie gołębie, żeby z...
No, matka jest z dwunastego roku i jest gwarancja stuprocentowa, bo ta para siedzi w gołębniku na górze.
zamknięta.
Tam wiesz, byłeś, Krzysiek, wiesz gdzie to jest, nie?
Oczywiście.
I także to jest gwarancja stuprocentowa, że to jest...
Także lepiej nie mówmy może, nie mówmy lepiej, bo jeszcze ktoś przyjdzie i sobie tą parę będzie chciał zabrać.
Nie, chodzi o to, że jest gwarancja, że to jest po tych gołębiach, nie?
Ja tylko mówię, że gdzie ta para będzie, nie? Że, żeby nie zabrali.
No i tutaj są, są dzieci i wnuki z, z tej, z tej linii, jak ktoś sobie wybierze, to tutaj jest na przykład teraz z dwunastego roku siedemset osiem, to jest czwarty as okręgopole, ojciec, no to, to też z, z dołu też na linię Jokera i z Besta, to z tych gołębi, tu też z Besta, to jest ich cała linia, to jest taka hodowla, coś takiego typu jak Hans Hirn, Że, że wprowadza to pojedyncze sztuki i cały czas trzyma swoje.
Dlatego tam zobaczymy, bo tam są i gołębie, ja tylko powiem od siebie, bo ja na stronie nasze hodowle kropka p l mamy tam też tą spółkę wypisane i tych gołębi tam jest dużo ze zdjęciami nawet i właśnie i Besta możemy zobaczyć.
Tak, tak.
My się postaramy też te rodowody tam wpisać, żeby, żeby te gołębie też miały zdjęcia rodziców. Tam właśnie i zobaczymy Besta, zobaczymy tego olimpijczyka, tę olimpijkę, ale też zobaczymy inne gołębie, bo tak jak mówiłeś, i to były gołębie Hansa Hirna, Rolanda Fitznera, znanych takich, tak właśnie, świętej pamięci.
Rolanda, Rolanda Fitznera. Właśnie tutaj mam, e, tu jest syn Foresta, to też nie trzeba mówić, też, też super lotnik. E, tutaj hodowcy trzydzieści trzy gołębie będą wystawione.
Ile tych gołębi będzie, Tomasz? trzydzieści trzy gołębie. Postaramy się jak najszybciej je wystawić i żeby się też kończyło w takim terminie, żeby jeszcze koledzy kupując mogli sobie wykorzystać tutaj w swoich gołębnikach przy parowaniu.
Serdecznie pole-, polecam te gołębie, ja też sto sześćdziesiąt złotych.
Cena wywoławcza takiego gołębia? sto sześćdziesiąt złotych.
Ja też te gołębie z Tomkiem wprowadziliśmy do naszej hodowli. Uważaliśmy, że to są gołębie, które można wprowadzić i jesteśmy z nich już zadowoleni z krzyżówki.
To ja jeszcze raz właśnie, bo na, jeszcze raz właśnie bardzo dziękujemy, bo i my też mieliśmy na muzeum przekazane od kolegów Tomasza Pateraka, którego tu mamy, Tomasza Petryszyna
No jeszcze jest gołąb, ale on jest akurat u Michała, który będzie właśnie przeka-, przekazany na, na muzeum.
z kartona. Na muzeum, ale to później dopiero.
To wiesz o tym, bo to Krzysiek, Krzysiek mówił. Ja.
To jeszcze na razie zbieramy, dziękujemy, bo koledzy nam chętnie przekazują takie gołębie. Kiedy pozbieramy znowu jakąś partię, znowu je wystawimy. Także na razie dziękujemy, a zachęcamy do zainteresowania się tymi gołębiami od spółki hodowlanej Bula Latacz.
Prześledzić, proszę prześledzić rodo-, rodowody, to tu jest bardzo dokładne wyniki i także każdy coś dla siebie znajdzie w dobrej cenie.
Dziękujemy, do zobaczenia, dobry lot.